Odcinku złoczyńcy zastanawiali się, jak pokonać bohaterów. No jak my mamy ich pokonać? Chyba już nie damy rady, no. O nie, to znów ten mega potężny robot. Co teraz, co teraz? Co teraz? O nie. Oby nam wszystkim nie przywalił, bo to będzie koniec. Uciekam. O nie. I to już po nas.
Musimy zobaczyć, tak, jak tam z profesorem K. Umarli. To koniec ze złoczyńcami.
Złoczyńcy pokonani! Czyli my wygraliśmy! W ostatniej chwili bohaterowie wygrali. Jej, wygraliśmy, wygraliśmy! Wygraliśmy, bo jestem agentem bohaterów.
Ale to jeszcze nie był koniec. Robot się zbuntował.
O.
Musieli zawalczyć.
O nie! O nie! Chłopaki, nasz robot się zbuntował.
Woda!
Co teraz? Co teraz? Ech.
Musimy...
Wsiadam do robota. Ja.
Nie, stójcie! Dam sobie radę.
Enigma? Co chcesz zrobić? Czy robot się od...
Co się stało?
Byłeś zbuntowany!
Pewnie mnie zhakował. Nie wiadomo kto.
Fajnie, że mam klony, tylko że trochę mnie denerwują, ale nieważne. Dobra, klony.
I koniec.
Dobra, wygraliśmy! Szefowie bohaterów! Szefowie bohat... Szefo... Szefowie złoczyńców są pokonani! Czyli bohaterowie wygrali. Odnieśliśmy wielki sukces. My bohaterowie.